Słowa drugą galę znaku promocyjnego Zagórzańskie Dziedziny w Mszanie Dolnej uważam za otwartą. Dziękuję.
Powstała w 2018 roku z inicjatywy gminy Mszana Dolna w odpowiedzi na potrzeby mieszkańców tego obszaru, podmiotów gospodarczych, organizacji społecznych i instytucji wspierających zrównoważony rozwój regionu zagórzańskiego.
Pragnę poinformować, że organizatorzy drugiej gali znaku promocyjnego Zagórzańskie Dziedziny postanowili nadać województwu małopolskiemu tytuł partnera tego wydarzenia. Nadanie tytułu nastąpi w formie symbolicznego podpisania aktu partnerstwa i do jego podpisania serdecznie zapraszam pana Grzegorza Biedronia.
Mają swoją kulturę, sztukę, kuchnię, wspaniałą dziką przyrodę, a nade wszystko ludzi takich jak my. Rolnicy, przedsiębiorcy, rękodzielnicy, artyści, muzycy, społecznicy. Zagórzanie z krwi i kości. Którzy rok temu po raz pierwszy, może nie do końca świadomi, trochę nieśmiało, stanęliśmy przed kapitułą.
Którzy uhonorują tym wyróżnieniem podmioty działające na terenie miasta Mszana Dolna. Oferta turystyczno-noclegowej Wianda Resort Conference oraz punkt sprzedaży produktu lokalnego i Zagórzańska Księgarenka otrzymuje wielobranżowe przedsiębiorstwo produkcyjno-usługowo-handlowe Janda z siedzibą w Łostówce. A na scenę zapraszam rodzeństwo Kościelniaków, panią Dorotę i pana Grzegorza ze Stowarzyszenia Miłośników Kultury Góralskiej pod Cyrhlą z Olszówki.
W ich przypadku certyfikat dotyczy przedłużenia obowiązywania prawa do użytkowania i posługiwania się znakiem promocyjnym Zagórzańskiej Dziedziny na usługę warsztaty taneczno-muzyczne Pieca Zadym nie drącojcie oraz przyznania im takiego uprawnienia w odniesieniu do dwóch kolejnych usług: Kaście byli, tymy się bawili Zagórzańskich Zabaw oraz Biesiady Zagórzańskiej. No przyklaśnijcie mi mocno brawa. Na scenę tym razem zapraszam panią Józefę Potaczek z Łostówki, której kapituła przyznała znak promocyjny Zagórzańskiej Dziedziny dla usługi Zagórzańskie Malowanie i dla produktu drzewiane obrazki. Nagrodźmy ją wielkimi brawami. Na scenę zapraszam pana Macieja Komenzę, właściciela wytwórni mrożonek Mała Gastronomia Smakosz, Maciej Komenza. W tym przypadku znakiem promocyjnym Zagórzańskiej Dziedziny wyróżniono dwa produkty. Smakosz, pierogi mojej mamy z borówkami oraz lody i spółka, lody mleczna borówka z sosem borówkowym. A do nas zapraszam kolejnego pana, pana Pawła Widzisza, reprezentującego drewniane cuda z Kasinki Małej, któremu przyznano prawo do posługiwania się i użytkowania znaku promocyjnego Zagórzańskiej Dziedziny w odniesieniu do produktu Zagórzańska Galanteria Drewniana z regionalnym wzornictwem. Po odbiór certyfikatu i statuetki znaku promocyjnego Zagórzańskiej Dziedziny przyznanego na inicjatywę Tradycja Górali Zagórzańskich Dobrem Wspólnym, promocja i pielęgnowanie wartości kultury zagórzańskiej przez orkiestrę dętą Echo Gór z Kasinki Małej, zapraszam jej kapelmistrza, pana Wojciecha Szczypkę oraz Klaudię Gawron. No to tak nam wszyscy. Zapraszam również Państwa Monikę i Piotra Woźniaków, którzy otrzymują przedłużenie prawa do użytkowania i posługiwania się znakiem promocyjnym Zagórzańskiej Dziedziny na produkt miód wielokwiatowy z pasieki u Piotra Woźniaka. A w wyróżniono tym znakiem kolejne dwa słodkie produkty. Miód mniszkowy z pasieki u Piotra Woźniaka z Koniny oraz miód ze spadzi liściastej z pasieki u Piotra Woźniaka z Koniny. To zaszczytne wyróżnienie osób fizycznych, organizacji, instytucji podkreśla dokonania na rzecz wzmacniania roli turystyki, w tym zwiększenia udziału gospodarki turystycznej w gospodarce, jej konkurencyjności i atrakcyjności. Kluczowym elementem zasług jest działalność na rzecz jakościowego rozwoju sektora turystyki, w tym promowania jakości i standardów.
Na scenę zapraszam pana ministra Andrzeja Guta-Mostowego, posła na Sejm Rzeczypospolitej, sekretarza stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki, pełnomocnika prezesa Rady Ministrów do spraw promocji polskiej marki. A także panią Marię Grzędę, kierownik bazy Lubogoszcz w Kasince Małej, panią Jadwigę Zapałę, kustosz Orkanówki domu Władysława Orkana w Porębie Wielkiej, księdza Jana Zająca, wieloletniego kapelana Ośrodka Rekolekcyjnego, Rekreacyjnego na Śnieżnicy w Kasinie Wielkiej, pana Czesława Szymalika, inicjatora turystycznej marki Odkryj Beskid Wyspowy, pana Marka Panka, przewodnika beskidzkiego, przewodniczącego kapituły znaku promocyjnego Zagórzańskiej Dziedziny oraz dyrektora Gorczańskiego Parku Narodowego pana Janusza Tomasiewicza.
Czy ja mógłbym poprosić do wręczenia kolegę prezesa Małopolskiej Organizacji Turystycznej Grzegorza Biedola? Jak samo się rzekło, to było na wnioski samorządów zagórzańskich, także poprosiłbym też panią burmistrz, panów wójtów o asystę przy wręczeniu.
Dziękuję za odznaczenie. Przyjmuję to w imieniu 20 gmin Beskidu Wyspowego, którzy od 2010 roku odkrywają Beskid Wyspowy, bo to też jest wielka wartość, znając, że Polacy są indywidualistami i nagle 20 gmin potrafi ze sobą współpracować.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za wyróżnienie, odznakę honorową za zasługi dla turystyki, które odbieram w imieniu Gorczańskiego Parku Narodowego. Jednym z celów parku, poza głównym ochroną przyrody tej części Gorców, 13% Gorców w centralnej części jest również udostępnianie terenu parku dla turystyki. I czynimy to od wielu, wielu lat, dbając o szlaki turystyczne, wytyczając nowe ścieżki edukacyjne, dbając o bezpieczeństwo przybywających. Szacujemy, że rocznie odwiedza Gorczański Park około 100-150 tysięcy i te osoby mogą obcować z przyrodą, mogą poznawać kulturę regionu, w dużej mierze kulturę zagórzańską, bo ponad 75% terenu leży na właśnie ziemi zagórzańskiej, a także mogą odpoczywać, łączyć właśnie i w pewnym rodzaju naukę z relaksem. Dziękuję bardzo za to uznanie.
Wracając do dzisiejszego spotkania, chciałem serdecznie podziękować, że taka inicjatywa powstała. Promowanie polskich marek regionalnych to jest także moje zadanie, jako że jestem pełnomocnikiem premiera w tym zadaniu i oczywiście sprawa promocji turystycznej to jest dla mnie podstawowe zadanie, ale przypomnę, że Polska Organizacja Turystyczna ma konkurs polskich marek turystycznych i już zachęcam, aby w tegorocznym konkursie marki Zagórzańskie Dziedziny wzięły udział.
Z tego miejsca chciałabym tutaj zaprosić jedną wyjątkową osobę, która dla nas, posiadaczy znaku Zagórzańskiej Dziedziny, jest bardzo wyjątkowa. I chcielibyśmy jej z głębi serca podziękować. Jest naszym przewodnikiem. Wspiera, motywuje do działania, wierzy w nas bardziej niż czasami my sami. Czasami daje impuls do działania i nigdy nie powie, że się nie da. My też nigdy nie powiemy jej, że się nie da. Zawsze staramy się spróbować chociaż raz. Myślę, że najlepszym cytatem, który opisze jej postać, będą słowa Jana Pawła II. Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Magdalena Polańska, nasza Madzia, zapraszamy Cię tutaj. To nie było w scenariuszu. Dziękuję.
By się ciągle jak wygląda.